Ciao a tutti!
Ciao a tutti.
Witajcie w Mangiare u Ewki. Jesteś w kuchni włoskiej. Dzisiaj wykorzystam gruszki do mojej sałatki obiadowej. Warto takie sałatki robić sobie z owocami, a teraz mamy owoce jesienne i wykorzystujmy. A gruszka jest bardzo zdrowa, dobrze wpływa na, na wzrok, na pracę serce, serca, też dobrze wpływa na stany zapalne, jak mamy jakiś tam stan zapalny pęcherza, czy, czy jakieś tam inne stany zapalne przewodu pokarmowego i w ogóle. Jedzmy gruszki. Teraz ja powiem Wam, że zrobię wspaniałą taką sałatkę do obiadu. My we Włoszech i mój mąż Włoch i ja jemy bardzo, bardzo dużo sałatek do obiadu. Dlatego Włosi długo żyją, bo jedzą właśnie te sałaty. Słuchajcie, tu mam sałatę lodową, troszkę. Tutaj mam rugettę. Rugettę wrzucam do sałatki. Punti su di insalata mio marito carino, penso che si vede. Mówię do niego, żeby bardziej pokazywał to, co robię. Wiecie, ja mam męża Włocha, ale on tak jakoś niby rozumie, nie rozumie. E, teraz dam ser pleśniowy, bo ser pleśniowy dobrze jest jeść z gruszką, Włosi tak jedzą. E, teraz orzechy mam tu, garść orzechów pokrojonych, sobie posypamy, posypiemy na tą naszą wspaniałą sałatkę. Ok, oj, rozsypałam z tego wszystkiego, ale to nic, zaraz pozbieram. Wiecie, to jest wszystko na żywo, już drugi raz ją nie będę nagrywać, bo idzie do obiadu. I teraz położymy sobie gruszki. Ja tutaj mam dwie małe gruszki. One muszą być takie chrupiące, nie mogą być takie przedojrzałe, bękote. Po proprio muszą być chrupiące. I sobie ładnie położymy takie gruszki tutaj. A ja więcej dałam, bo ja gruszki lubię, także czemu nie? Zresztą to jest dla mnie i dla mojego męża taka sałatka, o. I słuchajcie, i teraz posolimy, posolimy taką naszą sałatkę. Później oczywiście zamieszamy. Mm. Dam troszkę oliwy. O. Trzeba używać oliwy z oliwek. Jest bardzo i to bardzo zdrowa. Właśnie mam taką wspaniałą butelkę olio di extra vergine di oliva. W Polsce też dostaniecie. I tutaj użyję nie aceto balsamico, octu balsamicznego, tylko glassa, czyli krem z octu balsamicznego.
Glassa.
To jest glassa con aceto balsamico di Modena. Zobaczcie. A teraz Wam pokażę, jak ona wygląda, bo to jest bardzo ważne. Puoi puntare su insalata. Zobaczcie, jak ona jest. O, to jest taka. I taką glasę właśnie polejemy sobie sałatkę. Ok, już jest gotowa do obiadu. E, kochani, Si vede? Giri su di me perché sono storta, mi, mi da fastidio. E, nie wiem, czy dobrze mnie widać, ale chciałam Wam powiedzieć, że e, taką właśnie glasę używamy też do mięsa, jak zgrillujemy do jakiegoś filetto di manzo albo coś takiego. Kochani, taka sałatka jest dobra, pożywna, idealna do naszego drugiego dania, do obiadu i, i co? Zapraszam Ciebie na mój kanał, subskrybujcie, lajkujcie, zaglądajcie na moją stronę e, teraz kulinarną, e, na Facebooku mam grupę, która się nazywa Kuchnia Włoska kreska Mangiare u Ewki. No i nie zapomnijcie zostawić lajka. Ciao a tutti!